Siema, widzowie. Dzisiaj już William jest spakowany na Majorkę. William się pakuje. Pojedziemy do szefa, bo chyba jeszcze jest u siebie. Tam, no. Musimy pojechać na lotnisko, bo szef powiedział nam, że nam zrobi fajną niespodziankę i nie właśnie powiedział, że mam na początku do niego pojechać na supermarket, a potem na no właśnie supermarket. O. Potem ma nam kupić, nam coś dać. Dobrze, widzimy się, jak po prostu wszystko ogarniamy. Mamy tutaj taki bilet jakby. Czemu to nie jest biletem? Bilet. Tutaj mamy jakiś bilet. To jest bilet. Czekaj, sprawdzę ten bilet. Bilet na lotnisko. Okay. Czyli jeszcze do Polski? Czekaj, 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 czekaj. Paszportu chyba nawet nie mam. Czy nasz William ma paszport? Ma coś takiego. Ma, dobra, ma. Myślałem, że jakby nie miał, to by go nie wpuścili, nawet na lotnisko by go nie wpuścili. Mamy 15 tysięcy, czyli około 20 tysięcy złotych. Duża suma, nie powiem, że nie. Bez światła jadę. Czy tutaj my wjedziemy? Wjedziemy, dobra. William chyba nigdzie nie leciał samolotem. Jeżeli tam można, to podjadę tutaj. To jest płatny parking jeszcze, Jezus Maria.
Dobra, trzeba tylko zamknąć auto. Niesiemy. Widzimy się, jak już wejdziemy po prostu do lotniska. I będziemy w Polsce. Już jesteśmy. Musicie sobie wyobrazić, że niosę ten torby i tak dalej. Czekaj, bo tu ja idę po ulicy. Dobra, przebiegnę. To za pożyczalnia samochodów jakaś taka lotniskowa. Ten jest za 500 zł dziennie, a ten za 100. Chyba biorę Audi, bo i tak będę musiał to pojechać na salon samochodowy. I ten. Widzimy się, jak po prostu ogarniamy samochód. Już jesteśmy. Po prostu ktoś tam podjedzie po prostu pod salon samochodowy, bo William ma zamiar pożyczyć fajny, sportowy samochód. Tylko musimy sobie mapę ustawić. Oczywiście używa teraz telefonu, więc jest tak niebezpiecznie trochę. W Polsce mu się wydawało, że Williamowi zawsze się wydawało w Polsce, że jest brzydko. No a tutaj w podwórku to jest ładnie. W miarę. No, tylko że tutaj trzeba jechać 50 na godzinę, coś słyszałem od szefa. Środek ma ładny to Audi. Tu jest jakiś bar. To mamy jeszcze dużo. Czyli będziemy mieli jeszcze 19 850. O ile mnie matematyka nie myli. Zaczyna się dzień, noc robić. To mi się bardzo nie podoba. O nie, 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 o nie. Dobra, to się tak nie było. Coś się, to nie moja wina, tylko coś się z grą, z samochodem stało. Widzimy się, jak ogarniłem samochód. Właśnie uzgodniliśmy, że ja sobie pożyczę na 2 dni BMW M4, a na 2 dni na Nissana, a potem jakimś czymś innym sobie pojeździmy. Więc bierzemy sobie BMW normalnie.
Oho, już pan chyba zabrał samochód. Teraz idziemy kupić. Mamy jakiś, nie wiem, willę chyba. Za... Nie no, jakiś domek chyba. 2,5 tysiąca za jeden dzień. 10 koła za domek. Za 5, 4 dni oczywiście. Albo 1500. I dobra, widzimy się, jak będziemy już w domu. Już chyba ja widzę ten domek. Chyba to jest ten dom. Już zapłacone jest wszystko, więc kluczyki mam pod wycieraczką. Czyli mamy coś takiego, jakiś taki domek. No ładny. Tu się gasi wszystko tak. Siodełko, siedzenia i tak dalej. Łazienku za 16. Tu jest sypialnia. Łazienka kolejna. Tu jest pokój. Pokój kolejny. To jest w sumie. Tu jest taki drugi salon. Widzimy się po prostu w następnym dniu, jak William się wyśpi, pójdzie spać i co? I widzimy się w następnym dniu. Trzeba wstać już chyba raczej. Zaczyna się. O! Jadę do Maka chyba. Telewizor nie działa, fajnie. I chyba będzie już koniec odcinka, już dojedziemy do Maka. BMW to jeździć tyłem miał. Tak szczerze. No ale cóż, no taka magia BMW no.
Tu są... O, co pierwszy jakieś? No bo ja to... Chyba porysowałem chyba. Ja nie wierzę. Ja pierdzielę. Porysowałem. Ja muszę przejechać. Nie, zabiję się. Nie wierzę. A tu tego nie ma. Dobra, widzimy się w następnym odcinku.